Witam wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Skorpiona na grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tym miesiącu wyciągnęłam dla Was dodatkową kartę z przepięknej talii z złoconymi brzegami, która nazywa się Duchowi Przewodnicy. Rozkład, z którego będę korzystała, nazywa się Podkowa, czyli taki sam jak w zeszłym miesiącu. Przypominam, że pierwsza pozycja mówi nam o przeszłości i mamy sześć kielichów. Teraźniejszość, as denarów. Przyszłość, trzy buławy. Karta rada, osiem buław. Środowisko, otoczenie, cesarzowa. Trudność, pięć denarów. Co zrobić? Paź kielichów. I wynik królowa buław. I zaczynamy. W przeszłości pokazała się karta sześć kielichów, czyli umiejętność akceptowania w życiu wszystkiego, zaufania do tego, co przynosi. Takie bycie tu i teraz. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się as denarów, czyli jakiś dar, okazja, którą dostaliście od losu. Ważne jest, żeby tej okazji nie zmarnować. Przyszłość to trzy buławy. To tak wygląda, jakbyście uchwycili tą energię asa denarów i planowali już, jak tam dojść, z ogromną ciekawością i wiarą w to, że wszystko się uda. Karta rada to osiem buław. Może to być dla Was potwierdzenie, że jest to najlepszy czas na działanie. Po prostu takie działanie w punkt. Ale może też ostrzegać, żebyście się tak bardzo nie śpieszyli, żebyście w tym pośpiechu nie utracili z oczu swego celu. Wasze środowisko to cesarzowa. Może to być osoba z waszego otoczenia z cechami cesarzowej, takiej, takimi jak twórczość, niezależność, zmysłowość, ale może oznaczać również ciążę. Jako trudność pokazuje się pięć denarów. Może mówić ta karta, że ciężko przeżywacie jakiekolwiek niepowodzenia, że nie potraficie się do pewnych spraw zdystansować. Po prostu za bardzo bierzecie to wszystko do siebie. Natomiast pozycja co zrobić to paź kielichów. Zaleca, żeby podejść do pewnych problemów z ciekawością, otwartością, zrozumieniem. Paź kielichów mówi również o zgodzie, a jak wiecie, zgoda buduje. Starajcie się w trudnych sytuacjach widzieć zawsze jakieś plusy, a jak nie będziecie potrafili ich znaleźć, to potraktujcie to zdarzenie jako lekcję i wyciągnijcie z niej wnioski na przyszłość.
Wynik to królowa buław. Możecie stanąć w całej swojej mocy i pięknie i błyszczeć, zarażając tym innych. Jak wcześniej mówiłam, wyciągnęłam dla Was jedną kartę z duchowych, stali duchowi przewodnicy, numer siedemnaście. Rywaliza- rywalizacja przewodnicy wojownicy. Nadszedł czas konfliktów i wyzwań. Bez względu na sposób patrzenia, na horyzoncie pojawiają się scysje i niezgoda. Inni nie zgadzają się z Tobą albo nie podzielają Twojego punktu widzenia i pod żadnym względem nie zamierzają z Tobą współpracować. No, może to przejawiać się w postaci tak poważnej jak spro, spory prawne, postępowanie rozwodowe i negocjacje handlowe, ale też jako domowy kryzys wokół kwestii podnoszenia deski klozetowej. Niezależnie od problemu nie istnieje żadne natychmiastowe i łatwe rozwiązanie. Przyciągnąłeś godnego siebie przeciwnika, więc przygotuj się na solidną konfrontację. Nie należy jednak zakładać, że tego typu rodzaju scenariusz walki zawsze jest czymś złym. Twoi przewodnicy, wojownicy przybywają, żeby Cię oświecić co do korzyści wynikających z, kon-, z konfrontacji z innymi. Rywalizacja wydobywa z Ciebie to, co najlepsze i uwalnia Twoją pasję i oddanie temu, w co wierzysz. W ten sposób rozwijasz swoją siłę i nie pozwalasz, by inni robili z Ciebie albo z Ciebie ofiarę, albo Tobą manipulowali. Uczysz się też, że trzeba szanować innych, a nie tylko bezmyślnie narzucać im swoją wolę. Twoi przewodnicy wojownicy sugerują, że kiedy walczysz, najlepiej robić to uczciwie, a z konfliktów wyciągać naukę. Nie ryw-, nie rywalizuj tylko po to, żeby się wyładować. Walcz o postęp i o to, żeby wszyscy, którzy zaangażowani są w daną sytuację, lepiej ją zrozumieli, a nie tylko po to, żeby postawić na swoim. Dramat walki i rywalizacji skrywa w sobie nasiona prawdziwego zrozumienia i współczucia. Najlepsi wojownicy duchowi zawsze starają się, żeby w rezultacie wszyscy byli wygrani. Twoi przewodnicy wojownicy sugerują, żebyś w bitwach, w które jesteś zaangażowany, znalazł siłę i szansę na rozwój. Walcz ze swymi przeciwnikami uczciwie, ale módl się, aby zwyciężyła sprawiedliwość boska, a nie twoja osobista wersja sprawiedliwości. Ich przesłanie: walcz uczciwie, ale ustępuj, kiedy nie masz racji. Ciekawe przesłanie.
I przesłanie od duchowych przewodników mówi, że walka czasami może być budująca, nie zawsze musi być destrukcyjna. Więc dobrze by było oswoić się z tą trudną energią, jaką jest pięć denarów. Po prostu pogodzić się, że nie zawsze mamy rację i czasami trzeba ustąpić. Jeżeli podobało Wam się, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę. Cześć!